Dziś robimy serdeczne pozdrowienia, więc zaczynajmy, ale najpierw intro. Giacomo, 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 I feel the rush, and I feel the rush, I put them on the web. Red Bull, I still gonger. What is there, what is there, what is there, what is there, walk come there, come along, come there, come along. Widzimy się jeszcze raz, a teraz robię pozdrowionka, więc zaczynajmy. Pierwsze pozdrowienie jest pozdrowieniem dla Wiktorii z kanału Słodka Psinka trzynaście. Pozdrawiam! Buuu! Kolejne pozdrowionko jest dla dam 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 Zuzi, mojej koleżanki. Ti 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 pim pi bu. Kolejne pozdrowionko oto jest przesłane dla, uwaga, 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 dam dam dam. Kolejne pozdrowionko jest oczywiście przesłane dla Julki, mojej koleżanki z kanału Jula P. Więc pozdrawiam Julka U. Więc pozdrawiam serdecznie. Wow! To oto pozdrowienko jest fajne. Ale chciałabym się powiedzieć teraz LOL Surprise kojarzące się z moimi przyjaciółkami, więc zaczynajmy. Ta laleczka oto kojarzy mi się z moją koleżanką Zuzią. Nie wiem, po takim stroju, chociaż ona takiego nie ma, i po tych włosach. Nie wiem dlaczego. Bardzo mi się kojarzy Zuzia z nią, więc pozdrawiamka. Ona mi się kojarzy z moją koleżanką Julką, więc pozdrawiam. Następna. To oto kojarzy mi się z... Uwaga, uwaga, uwaga! Dom, dom, dom! Moją koleżanką Wiktoria z kanału Słodka Psinka trzynaście. Pozdrawiam. Następny. Ta, oczywiście, jest bardzo podobna do mojej koleżanki Kingi, więc pozdrawiam. Ona nie ma też kanału. Wszystkie są dla mnie podobne, jakby. Podobne. Takie, tak samo prawie wyglądają. Więc następne. Ta kojarzy mi się z moją koleżanką Weroniką, którą pozdrawiam. Ona nie ma kanału, więc pa!
Te wszystkie. Ta, ta, ta. Oczywiście ja mam piętnaście LOL Surprise, ale tutaj niektórych nie mam, nie wziąłem. Ta, ta. Kojarzył mi się z moimi koleżankami. Jak tęsknię, to używam LOL. Teraz się tak ładnie poukładam. I wam pokażę. Proszę bardzo. I'm full of frost. I feel like a frog. A teraz pasujące do nich piosenki. Na keyboard, oh yeah, miało być mi lżej. Na, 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 na. Zobacz, ile mogło być takich chwil. Love, love, love. Kolejna. I want a secret. I want a secret out. I want love. You love, you love. Hello, the ocean in the sky, stick up in the skies. Love, you love. Just sleep in dark, just sleeping in dark. You love. To była moja piosenka. Kolejny, kolejny. One day low, but your name is louder. One day, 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 day. Kolejna.
Masz.
Fajne były wszystkie postacie. Dzisiaj oczywiście filmik, jak zrobić naklejki, więc zapraszam i papa. Papa, narka i do widzenia.